Szanowni Państwo, jesteśmy teraz w Wielkopolskim Urzędzie do Spraw Cudzoziemców. Jesteśmy tu w jednej z sali, tu mamy wiele sal, to jest sala B. Zostaliśmy tutaj wysłani, abyśmy mogli porozmawiać z kierownikiem tego miejsca. Jest to reperkusją naszej dzisiejszej wizyty u jednej z agencji legalizującej pobyt cudzoziemców. Jak się okazało, są prywatne firmy, które poza legalizacją statusu cudzoziemca trudnią się także wieloma innymi rzeczami. Między innymi ta firma Dimow Group, która jest osadzona tu w Poznaniu na ulicy Sadowej. Wytłumaczyła nam, że jest jednocześnie agencją pracy. Pośredniczy, to jest ich jakby główny kierunek działalności, obecnie pośredniczy przy szukaniu pracy dla kierowców autobusu. Razem z redaktorem Żukiewiczem nie dostaliśmy upoważnienia i możliwości, aby te rozmowy nagrywać. Byliśmy bardzo zdziwieni, że opowiadano nam, że cudzoziemcy, w szczególności mowa była o Ukraińcach, nie są wystarczająco dobrze przyjmowani w urzędach, że konsekwencją jest tego, jak określiła to pani Barbara, że wolą przyjść do swoich i rozmawiać ze swoimi. Przytoczyła wiele właśnie problemów w polskich urzędach, między innymi kwestię językową, która jest trudna do zrozumienia, ponieważ tu, jak jesteśmy w tym urzędzie, widzimy cały czas plakaty, że usługa jest tu świadczona, czy usługi urzędnicze są tu świadczone wielojęzycznie. Ale pani Barbara zwróciła nam uwagę na to, że jest problem z językiem, jest problem z takim mentalnościowym zrozumieniem się. I my wnioskujemy z tej rozmowy, że obcokrajowcy boją się przyjść tu do urzędu sami. Dlatego takie właśnie firmy, jak owa Dimow Group, przychodzą tu z obcokrajowcami tu do tego urzędu z tak zwanym pełnomocnikiem. Urzędniczka, którą spotkaliśmy w poznańskim Wydziale do Spraw Cudzoziemców, niestety nie mogła zorganizować dla nas lub osiągnąć tego, że będziemy w stanie rozmawiać z jej kierownikiem. To było w przypadku tego urzędu niemożliwe, ale poprosiliśmy ją w takim razie o możliwość rozmowy z punktem informacyjnym tego wydziału, gdy po upływie mniej więcej pół godziny mogliśmy liczyć na rozmowę właśnie z panem przy okienku informacyjnym. Zostaliśmy tam bardzo dobrze i elegancko przyjęci. Pan był bardzo spokojny i sympatyczny dla nas. I dla nas było bardzo ważne, aby się dowiedzieć, w jaki sposób cudzoziemiec w Polsce może zostać zlegalizowany. Jak się okazuje, jest to faktycznie proces skomplikowany. Są różne metody, aby dojść do tego celu i należy spełnić bardzo wiele warunków. Następnie ważne było dla nas, czy cudzoziemiec, zdobywając ten cel, móc zostać na stałe w Polsce, Musi co najmniej raz być osobiście obecnym w tym Urzędzie do Spraw Cudzoziemców i tu pan potwierdził, że co najmniej raz cudzoziemiec jest w takim urzędzie do spraw cudzoziemców właśnie wtedy, gdy oddaje odciski swoich palców. Następnie przeszliśmy do pytań związanych właśnie z agencjami i z tak zwanymi pełnomocnikami. Pan przy okienku informacyjnym przyznał, że faktycznie tak się dzieje, że są takie agencje, które wiele urzędowych kwestii dla cudzoziemców załatwiają. Ale jednocześnie powiedział nam, że oni z tym zjawiskiem walczą. To nie jest pożądane, aby w urzędzie były rozdawane właśnie reklamy, takie ulotki jak ta, którą jednak na jednym ze stołów w tym pomieszczeniu znaleźliśmy. Po naszej wizycie w Urzędzie do Spraw Obcokrajowców w Poznaniu udaliśmy się właśnie do tej agencji, położonej no, może 500 metrów od tego urzędu w bramie na poznańskim, można powiedzieć, deptaku na Świętym Marcinie. Uzyskaliśmy wiele dodatkowych informacji, których nam jeszcze brakowało. Chcieliśmy wiedzieć, jak to wygląda od strony prawnej po 1 czerwca. Jakie warunki muszą być spełnione, aby mieć kartę pobytu w Polsce. Jak się okazało, właśnie dla Ukraińców pobyt w Polsce już od czerwca, nie, przepraszam, cofam, drodzy Państwo, od stycznia 2022 roku jest ułatwiony, ponieważ ich pobyt i możliwość stałego pobytu w Polsce nie jest powiązana z pracą. Akurat dla Ukraińców tak nie jest. Jest to oczywiście związane z sytuacją wojny na Ukrainie. Dla innych obcokrajowców praca jest głównym powodem pobytu w Polsce. Przedstawiono nam jedną grupę obcokrajowców, która ma szczególne problemy w polskich urzędach i z polską administracją. I to jest grupa Wietnamczyków. Dla Wietnamczyków wydaje się właśnie ten cały proces urzędowy w Polsce szczególnie trudny. Panie będące pracowniczkami tej agencji na Świętego Marcina zwróciły nam uwagę szczególnie na tą grupę, Która ma szczególne trudności nie tylko językowe, ale także ze zrozumieniem kwestii prawnych w Polsce, kwestii administracyjnych w Polsce i to właśnie oni potrzebują szczególnej opieki tych agencji. Na koniec chciałabym Państwu jednak zwrócić uwagę na to, że po naszym dniu w Poznaniu stwierdzamy, że agencja nie jest agencji równa, drodzy Państwo. Mamy tu do czynienia z całym, można powiedzieć, gąszczem tego przemysłu pomocy, pseudopomocy, współinteresu związanego z pobytem cudzoziemców w Polsce. Następnie skierowaliśmy się już na koniec do Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego, który no, jest jakby zwierzchnikiem tego Wydziału do Spraw Obcokrajowców. Chcieliśmy tu rozmawiać z panią rzecznik naszego urzędu właśnie o tej sprawie tych dla nas nie zawsze jasnych kwestii związanych z agencjami legalizacji cudzoziemców tu w Polsce, z tą usługą, której powinno nie być, bo petent powinien mieć możliwość pełnej obsługi i życzliwej, rzetelnej obsługi w urzędzie. No tak jest to przewidziane, tego sobie wszyscy życzymy i myślę, że urzędy to też obecnie spełniają.
Tak jak Państwo mogli już usłyszeć, razem z redaktor Fedorską odbyliśmy wizytę w tak zwanych agencjach legalizacji cudzoziemców. Co ciekawe, te agencje zajmują się również różnymi innymi działalnościami, podejmują działalność agencji pracy. Uzyskaliśmy takie informacje w Dimow Group w Poznaniu, w Molti. Obie te agencje również są agencjami pracy. Co ciekawe, agencja Molti prowadzi taką usługę, która polega na cofnięciu deportacji. W jaki sposób można cofnąć w ogóle deportację? Panie powiedziały, że deportacja, każda deportacja według nich, jest tylko tymczasowa. Że taki migrant, który został deportowany, może później po okresie jakiegoś czasu ubiegać się o cofnięcie tej deportacji i że takie agencje pomagają w uzyskaniu zgody na cofnięcie tej deportacji. Dlaczego ci migranci, cudzoziemcy, nie chcą iść do urzędu dla cudzoziemców, w którym można wszystko normalnie sobie załatwić, wszystko od A do Z, dokumenty, papiery, wydanie karty pobytu. Byliśmy w tym urzędzie, urzędnicy naprawdę są w porządku, są mili, są pomocni.
Dodatkowo te urzędy dysponują dokumentami w różnych językach. Można tam się dogadać i nie ma żadnego problemu z załatwieniem tych dokumentów. Więc pytanie jest takie, no dlaczego w takim razie są takie agencje? Kogo te agencje chcą legalizować? Bo jeżeli w naszych urzędach nie ma żadnego problemu, żeby załatwić takie dokumenty, to dlaczego powstają agencje, które pomagają migrantom się legalizować, bo tak nazywają się te agencje, agencje legalizacji cudzoziemców.